Witamy, witamy. Dzisiaj z troszeczkę nową odsłoną. Na razie to wszystko jest tak w powijakach, dopiero produkcja leci naszych, jak to się mówi, na te, te, te tutoriale, tak?
Tak, naszych tutaj tutorialów, planów.
Dzisiaj z nami jest Tomasz Giza, mistrz świata, słuchajcie, kulturysta.
Witam wszystkich serdecznie.
No i co, będziemy opowiadali w tej chwili o tym, co było, co było w Enebak, takie podsumowanie krótkie, oraz opowiemy Wam o tym również, co jest w zamiarach Tomka, a jest bardzo świetna sprawa, szczególnie w chwili obecnej, chociaż nie wiadomo, czy nam nie pokrzyżuje nic to, co się dzieje właśnie w Norwegii, dlatego że jak wiecie z dzisiejszego artykułu Ministerstwo Zdrowia i F H I zapowiadają bardzo duże restrykcje, chcą zapobiec temu, żeby nie było, żeby było mniej zachorowań, także, znaczy chcą zapobiec rozprzestrzenianiu się tego. Także zobaczymy, jak to będzie miało miejsce. Cały czas to pilotuję, cały czas mam kontakt bezpośrednio z Instytutem Zdrowia tutaj w Norwegii, także będziemy mieli informacje pewne. Natomiast yy, powiedzmy, że nie będzie obostrzeń takich, na jakie ty przewidujesz, więc o tym za chwilę opowiemy. A co było tematem lekcji w Enebak?
Co było tematem lekcji? Więc tak, w minioną, minioną, ubiegłą, w ubiegłą niedzielę tutaj odbyły się warsztaty, a raczej tutaj szkolenie z zakresu zdrowego kręgosłupa, gdzie z uczestnikami przerobiliśmy sobie całą genezę tak naprawdę powstawania bólów w kręgosłupie, tutaj e, całą genezę tak naprawdę powstawania e, zachorowań, jakie są e, przyczyny tak naprawdę tutaj m, efektu ciężkiej pracy fizycznej, długotrwałego tutaj przebywania w jednej pozycji, jak to wszystko oddziałuje sobie na kręgosłup oraz tutaj m, później przeszliśmy do części praktycznej i powiedzieliśmy sobie, jak wzmocnić mięśnie przykręgosłupowe, jak likwidować nadmierne napięcia, ponieważ w momencie, gdy coś nam się dzieje z plecami, jedne mięśnie są przykurczone, one są mocniej spięte, a drugie mięśnie są rozciągnięte i są osłabione. Stąd tutaj właśnie też była część praktyczna. O, mamy pierwszych tutaj uczestników. Mnie trosz...
Witamy Was wszystkich serdecznie. Hubert, Ciebie również witamy. Maria, Hubert, witamy Was wszystkich oczywiście.
Nie musisz pokazywać, bo po prostu też mogą ludzie, możecie wejść na film, który, bo, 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 bo zrobiliśmy też krótki film o tym, jak Tomek maltretuje naszych tutaj współrodaków, także <laughs> ja mówię maltretuje, żeby to wyglądało tak, że rzeczywiście musicie wejść na ten film i go obejrzeć.
Maltretuje. Tak, weź obejrzeć, tam na filmiku zaprezentowaliśmy kilka metod, w jaki można sobie samemu tak naprawdę pomóc, ustawiając prawidłowo kręgosłup.
E,
W jaki sposób możemy sobie tutaj ustawić odcinek szyjny, w jaki sposób jesteśmy sobie samemu nastawić odcinek piersiowy oraz lędźwiowy. Także wcale nie trzeba chodzić do lekarza, wcale nie trzeba chodzić do fizjoterapeutów. W większości przypadków tak naprawdę mając tą świadomość tego, jak nasz kręgosłup się zachowuje, to co nam dolega, jesteśmy w stanie sobie po prostu samemu pomóc za pomocą tutaj tak naprawdę piłeczki do automasażu oraz maty do ćwiczeń.
ciągnij dalej, śmiało, co tam było?
Co tam było? Więc tak, cała...
Jak, jak zareagowali w ogóle ci uczestnicy, którzy, którzy tam byli? Ja, ja sobie spokojnie tutaj ciebie opisuję, będę, będę wkładał beleczki. No a ty śmiało mów, jak, jak zareagowali i, i kiedy będzie przede wszystkim też kolejne już tego rodzaju, tego rodzaju spotkanie lub zdrowa żywność, czy co tam planujesz, także...
Tak, no jest tutaj planów, planów jest naprawdę mnóstwo. Tutaj sami tak naprawdę uczestnicy wychodzą z inicjatywą organizacji tutaj czegoś po prostu dalej, co jest tutaj bardzo fajne, ponieważ
No właśnie, właśnie, chodzi o to, że ci, co ciebie już chwycili, tak trzymają ciebie jak Ponbucka za nogi, bo, bo, bo tak naprawdę widać, sorry, że ci przeszkodziłem, ale muszę to powiedzieć, że widać po nich, że są zadowoleni, że są spełnieni w tym, co ty im oferujesz i to działa.
tak, to działa tutaj na tym, aktualnie tutaj tym szkoleniu, co było, co odbywało się w niedzielę, też była kursantka, którą serdecznie pozdrawiam, pozdrawiam Cię Karolina. Widzieliśmy się tak naprawdę ostatni raz na szkoleniu tutaj żywieniowym, było to około trzech miesięcy temu i tutaj mamy efekt minus dziesięć kilogramów, także to tak naprawdę <laughs> bardzo mnie cieszy. Nic tak mnie nie cieszy jak tutaj efekty moich podopiecznych, osób, z którymi współpracuję. Jest po prostu fajnie e, pracować z kimś, kto się słucha, kto wykonuje tutaj, trzyma się jasno zaleceń, no i później fajnie widać tutaj te <laughs> efekty. Mnie tutaj trochę Łukasz rozprasza tym klikaniem, ale <laughs>
Czyli ja, ja ciebie rozpraszam klikaniem, ale, ale wiesz, przede wszystkim też jest tak, że ja ciebie w ogóle nie słucham, nie? <laughs> W formie o tym, że, że cały czas, ale powiem ci, że zastosowałem sobie, staram się stosować właśnie ten tryb tych posiłków o tych samych porach i samo z siebie tak, nie wiem, czy samo z siebie, czy właśnie dzięki temu zeszłem pięć kilo.
Mhm.
W niespełna trzy tygodnie. To dobrze czy źle?
Ja też mogę pokazać ci, jak schudnąć, jak zrzucić pół kilo natychmiast.
Nie, nie, usiądź tak jak byłeś, bo zmieniłeś i muszę przestawiać ten mikrofon.
Widzom też mogę pokazać, jak natychmiast zrzucić pół kilo. Patrz, tu jest, jest portfel i mamy minus pół kilo w pięć sekund.
Kupę zrobić. Ja nic nie mam w kieszeniach. Ale ja nic nie mam w kieszeniach.
<laughs>
Nie, nie, ja to zrobiłem normalnie na go. Yy, także wszystkie, wszystkie jakby się zgadzają rzeczy. Witam Katarina. Yy, no dobrze, yy, słuchaj, jeżeli chodzi o, o Enebak, yy, ty jesteś zadowolony, ludzie, którzy tam byli, są zadowoleni. Z tego, co widziałem też, zresztą widać po, po, po tym, jak się wszyscy tam zachowują, wariaci pozytywni totalni, słuchajcie, i, i naprawdę fajna, fajna ekipa. Czy ty zawsze trafiasz na właśnie tego rodzaju ludzi, czy, czy, czy jest ktoś, kto ci się trafi i mówi, a tam ty mi mów, a ja se zdrów?
Wiesz co, nie, na szkoleniu, na szkoleniu szczerze mówiąc jeszcze mi się takie osoby nie trafiły. Trafiły mi się takie osoby, no, które po prostu tam piszą, bo czegoś chcą, tak?
Mhm.
Oczekują tutaj pomocy w zakresie planu żywienia, planu tutaj e, treningowego, ale coś tam nie do końca im pasuje, ale szczerze mówiąc osoby, które spotkały mnie e, na szkoleniu, nie spotkałem się jeszcze, aby tutaj wyszła jakaś osoba niedowartościowana tutaj z, tak, z tego szkolenia, tak?
Mhm.
No tak naprawdę no my przerobiliśmy sobie materiał, który dobrze tak naprawdę mógłby być zaplanowany na trzy, cztery takie zjazdy, ponieważ tutaj jest masa, masa tak naprawdę materiału do przerobienia, w jaki jest mnóstwo technik tutaj relaksacyjnych, mnóstwo technik rozciągających, jest bardzo duży wachlarz po prostu ćwiczeń, które mają za zadanie wzmocnić tutaj mięśnie, które są osłabione przy jakiejś wadzie postawy. Dajmy na to, ty masz tutaj, widzę, że masz pozycję siedzącą, siedzisz troszeczkę, plecy ci się okrąglą. Przy tej tutaj wadzie należałoby u ciebie rozcią- rozciągnąć troszeczkę klatkę piersiową, ponieważ ona jest przykurczona.
Wywalcować. A, czyli pracuję nad cyckami, jak mi się plecy krąglą?
Nie, czyli nie pracujesz nad cyckami, tylko rozciągasz je.
No, czyli pracuję nad nimi, no rozciągam cycki.
Rozciągasz, no rozciągasz, tak, klatkę piersiową i
Czyli klatka piersiowa mi tak naprawdę robi to, że mam plecy okrągłe. A, a teraz jak jest?
klatka piersiowa, no i osłabiony mięsień podłopatkowy nadal ci ucieka, tak, bo tu masz klatkę troszeczkę, możesz sobie tak o, tutaj palcem przejechać i zobaczyć, czy na mostku boli.
Boli jak cholera.
No, to jest spięte.
Aha, to muszę się rozpiąć.
Musisz się rozpiąć, no.
No dobrze, dobrze. No widziałem właśnie też, Ma, Maria, witam, witam. Widziałem też, a już witałem tą Marię. Widziałem też, jak tłumaczyłeś ludziom właśnie, w jaki sposób piłek używać różnych, różnych gadżetów, takich z pokoju Greya też tam widziałem, a, a, a powiedz mi, czy każdym,
To, to, to chyba nie na tej sali. <laughs>
wiesz, o co mi chodzi, o tą kulę podwójną taką, wiesz, ale czy można sobie kupić tutaj, czy jest to wszystko dostępne tutaj na rynku norweskim, w sportowych sklepach, czy też jest problem w znalezieniu takich pomocy domowych, które może każdy tak naprawdę użyć i, i jemu to polepszy?
Nie, wszystko, wszystko, wszystko dostaniecie tak naprawdę w tym X X L-u. Dobrze mówię? X X L?
Witamy, Maja. X X L? Co to jest? To sekso, sex shop jakiś?
Sklep sportowy, taki duży.
Aha. Gdzie tu w Norwegii?
No. X X L z taką, z takim chyba zielonym, zielonym logiem, także tam wszystko tak naprawdę można dostać.
Nie, no ja żartuję, żartuję, jasne. Mhm.
Piłek jest od wyboru do koloru, od wielkości mniejszej do wielkości tak naprawdę większej, każdy znajdzie coś dla siebie. Także te akcesoria do automasażu również możecie dostać w X, w X X L-u.
Mhm.
Są to piłki do masażu, podwójne piłki do masażu oraz tutaj rollery, tak? Samemu można sobie tak naprawdę bardzo tutaj pomóc. Wybierając roller też należy tutaj wybrać oczywiście odpowiedni. E, z racji tego, jeżeli jesteście osobami początkującymi, lepiej wybrać sobie tutaj roller gładki, miękki bądź tutaj, e, średniej twardości. Osoby zaawansowane, które już tutaj dłużej ćwiczą, już się jakiś czas rolowały, mogą sobie z powodzeniem przejść na tutaj roller również gładki, ale już twardszy.
No i tutaj też było coś takiego, jak na kulkach nam się Tomasz kazał kłaść właśnie i co się okazało, że ciężar na przykład mojego ciała akurat ja kręgosłup poczułem na cyckach tak naprawdę. I, i, i można zastosować sobie inne metody. Najpierw robić to na ścianie, sobie jeździć po ścianie i samemu regulować tą, tą moc nacisku, tak? Co, co dla początkujących jest fajne, można się i, i tym sposobem się przyzwyczaić do tego, że później leżysz i chrupie ci ładnie, fajnie, wszystko się wkłada.
Tak. Tak, i wszystko, wszystko tam wchodzi.
Cześć Dominika. Dobrze, a teraz słuchajcie, przejdziemy do takiego tematu, który się nazywa GIZA-CAMP. GIZA-CAMP i to będzie miało na celu co, Tomku? Opisz troszeczkę, o co cię poproszono i co, na co ciebie namawiają i co, z czym wychodzisz do ludzi teraz tak naprawdę, jeżeli w najbliższym czasie będzie wszystko w porządku, jeżeli chodzi o obostrzenia koronawirusa, no to co będzie można z tobą zrobić i jak się zapisać?
To będzie miało na... Więc tak, e, no właśnie na tym szkoleniu tutaj narodził się pomysł zorganizowania takiego, e, wyjazdu zdrowotnego, wyjazdu sportowego. Wyjazd miałby polegać na tym, że jedziemy sobie na trzy cztery dni gdzieś tam na, na chyty czy kawałek.
No nie, no na trzy cztery dni nie, no bo w piątek można wyjechać, poprzez sobotę i w niedzielę trzeba wrócić, czyli tak naprawdę dwie nocki.
No, no to mamy dwie nocki.
Mhm, bo pamiętaj o tym, że też ludzie tutaj pracują, A ci, co pracują, też by chcieli na przykład sobie pojechać z tobą.
Wyskoczyć na coś takiego.
Mhm.
No i wyjazd miałby polegać na tym, że jedziemy sobie właśnie, wyjeżdżamy w piątek, zostajemy z soboty na niedzielę, e, rano wstajemy, poranny jest tutaj rozruch, czyli jest to albo jakiś tam truchcik, albo
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeszcze raz, bo tak, wyjeżdżamy w piątek na przykład.
no.
I teraz w jaki sposób? Przyjeżdżamy w jedno miejsce, jedziemy autobusem do ciebie, a ty nas zabierasz samochodem, czy jak?
E, nie, to już raczej myślę, że byłaby kwestia taka, że na miejscu się spotykamy, byłaby mo- każdy indywidualnie, oczywiście jest możliwość tam zebrania sobie jakiejś tam grupy, żeby nie jechać każdy, każdy swoim samochodem.
Czyli każdy indywidualnie.
E, no i co, no dojeżdżamy na miejsce, poranne zajęcia, jest to poranny rozruch, czy...
A jedzenie ty będziesz robił ludziom, będziesz mógł... O właśnie, bo to, ale ja, ja rozumiem, ale czy, czy na takim kampie można się z tobą na przykład umówić, że dobra, jadę z tobą na kamp, ale pokażesz mi, z czego mogę zrobić i ile ja mogę jeść tak naprawdę, tak?
Nie, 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 jedzenie wspólnie.
Jak mogę przeliczyć kalorie w posiłku? No i ty mu powiesz, dobra, to weź co, co lubisz, a ja ci pokażę, ile możesz zjeść. Może tak być?
Może tak być, ja jestem przez tak naprawdę dwa dni do dyspozycji i to
No właśnie, bo chodzi o to, żeby, żeby, żeby wykorzystać, jeżeli już w coś, w coś idziemy, to, to, to żebyś miał trochę tej roboty z tymi naszymi
Polakami.
Polakami, z naszą Polonią, tak, tutaj w Norwegii. Także to jest, to jest też fajne. Co jeszcze, w czym jeszcze mogą ciebie wykorzystać? W jaki sposób mogą cię na przykład no, nasi Polacy tutaj wykorzystać jeszcze?
Dobra, dam na początek całą taką ideologię takiego kampu.
Mhm.
Eee, jesteśmy, jest sobota poranek, przed śniadaniem jest tutaj poranny rozruch, czyli się ubieramy, wychodzimy na zewnątrz. Eee, są ćwiczenia funkcjonalne, są ćwiczenia rozciągające, jest delikatny truchcik, następnie wracamy, jest po prostu tutaj wspólne śniadanie. Później są zorganizowane wykłady. Wykłady będą polegały tutaj na tak naprawdę uświadamianiu e, tutaj Polonii norweskiej, co jeść, co jest dobre, co nie jest dobre, na co zwracać uwagę wybierając zakupy, co ile powinno kosztować, które suplementy działają, które nie działają.
Mhm.
Również część teoretyczna z profilaktyki,
I też co z, co z czym łączyć na przykład?
co z czym łączyć. No, również następnego dnia byłaby część teoretyczna już tutaj z zakresu zdrowego kręgosłupa, czyli taki można powiedzieć miks tutaj e, tych szkoleń, ale zorganizowany po prostu na chytach, że wspólnie spędzamy tutaj e, tak naprawdę dwa całe dni, jesteśmy aktywni i trenujemy i wynosimy tak naprawdę tutaj multum wiedzy i multum motywacji, która będzie tam motywowała później Was do ćwiczeń.
Mhm. Mhm. E, czy na przykład wchodzi też w takie coś w grę, że, że na przykład e, są chyty, e, na przykład koło Stavanger. Nasi Polacy mają, mają świetne chyty, świetne możliwości i powiedzmy, że tam się u, u, umawiamy. E, no i w planie jest tak, zdobyć sierak,
Mhm.
i z powrotem. I w tej trasie, na tej całej trasie, gdzie przerwy będą robione, wtedy możesz coś tam poprowadzić. Czy w ten sposób można to zrobić, czy to tylko stricte na chycie, wychodzimy gdzieś tam w teren, czy, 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 czy na przykład takie coś, jak ja powiedziałem, też mogłoby wchodzić w grę? Czyli przyjemne z pożytecznym.
Wiesz co, można to połączyć w fajny sposób, że idziemy sobie gdzieś tam do jakiegoś punktu, w połowie drogi czy w drodze powrotnej po prostu robimy sobie jakiś tam trening funkcjonalny, ale jeśli chodzi o taką część teoretyczną, no to już by to było raczej po prostu na chycie, nie? Z rzutnikiem, z projektorem, żeby to wszystko miało ręce, nogi, bo tak naprawdę e, wizualizując dany temat, uczestnicy są tak naprawdę dużo więcej zapamiętać niż ja to przekażę jako taką po prostu zwykłą treść.
Mhm. Mhm. Czyli po-, polegamy na tym, że każdy będzie wzrokowcem i lepiej sobie przyswoi tą wiedzę, którą będziesz chciał przekazać.
Tak, bo ją zobaczę i ją tak naprawdę usłyszę.
Mhm, mhm. No świetnie, powiedz mi kiedy, bo ja już jadę.
Nie mam pojęcia jeszcze. Na razie, na razie, na razie poszedł tutaj taki luźny, luźny temat.
Kiedy i gdzie?
Myślę, że będziemy atakować na nowy rok, jak będą nowe postanowienia, czyli zaczniemy sobie taki...
A czy, czyli nawet taka, taka wyprawa na Sierak też chyba nie wchodziłaby w grę, no bo jest pełno śniegu, więc e, zamknięte. Podejrzewam, że, że, że rzeczywiście można by to połączyć jedynie z nartami też.
Tak?
E, koło Stavanger mamy, e, mamy też znajomego, z którym też mieliśmy tutaj programy, mm, który ma chyty właśnie i też można to połączyć troszeczkę nawet z nartami.
Derek?
No chyba, nie wiem, nie pamiętam. Nie, nie, Darek nie. Darek jest e, troszeczkę dalej. Darek, Darek jest troszeczkę dalej.
Aha.
Kamil, Kamil albo na K, ale nie pamiętam imienia. To już tyle, tyle jest osób, z którymi robię, także, ale jest, mam kontakt, także nie ma, nie ma, nie ma problemu, żeby, żeby, żeby to zorganizować na przykład tam. Chociaż tą pierwszą mógłbyś zorganizować tutaj dla, dla społeczności wokół miast, w których mieszkasz, czyli jeżeli mieszkasz w Enebaku w tej chwili, no to można w Stavanger, Mysen,
No, czy Halden, czy, czy gdzieś tam tak naprawdę.
Hal, aż tutaj, tak, tutaj zebrać wszystkich. To jest świetna chyta, gdzie może osiemnaście osób nawet spać na niej. Jest świetna sala, na której można zrobić wykład, można poćwiczyć również. Jest sala ćwicze, do, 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 do ćwiczeń, ale takich, wiesz, no nie, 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 nie siłowych, tylko tam, nie wiem, weźmiesz gumę, kulki, idziesz, ćwiczysz, nie?
No, funkcjonalne.
Mhm, takie funkcjonalne, tak. No właśnie.
No, także padł, padł taki tom, ta, padł taki pomysł, e, tak naprawdę z ramienia tutaj uczestników poprzedniego szkolenia, także będziemy szli w tym kierunku i będziemy robić tutaj coś dla Polonii.
Kiedy pierwsze, kiedy będziemy mogli się spodziewać ogłoszenia tego lub, lub stworzenia tej akcji całej?
E, trzeba obserwować. Obserwować tutaj, e, najszybciej informacje pojawią się na tutaj grupie norweskiej Tomasz Giza Sport Norwegia.
Stworzysz wydarzenie po prostu.
E, stworzę wydarzenie i tutaj po prostu informacje będą na bieżąco.
No to zrobisz nas współorganizatorem i, i będziecie mogli również na Wataha e, zobaczyć na naszym fanpage'u również e, takie wydarzenie, które Tomek będzie robił. Jak długo tutaj zostaniesz?
Jak długo tutaj zostaję? W każdym bądź razie no, na początek mam plan zostać e, co najmniej do grudnia, co najmniej do świąt. Zobaczymy, jak sytuacja będzie w Polsce. W momencie, gdy się nie będzie jakoś tam poprawiało, klarowało, e, nie ściągną kurdupelka tutaj z pierdestału, to może być tak, że zostanę sobie troszeczkę dłużej. E, ale no to wszystko, wszystko sobie zobaczymy. Chciałbym, chciał...
Patrzcie, patrzcie, jaki polityk, nie? Kurdupelka, nie? Jakby nie wiadomo było, o kogo chodzi, nie? O prezesa ci chodzi. <laughs> Tak jest, tak jest. Słuchajcie, ja myślę, że bardzo dobrze, że tutaj jesteś z nami. Bardzo dobrze, że dzięki tobie również nasza Polonia może skorzystać z twojej wiedzy, która jest ogromna zresztą. Powiedz też troszeczkę, jeżeli chodzi o już ten kamp, zdejmę, bo teraz przechodzimy na tematy, słuchajcie, teraz się wszystko wyda.
Polityczne.
Nie polityczne. Ja teraz będę pytał, jakie rozmiary ma Tomasz Giza. Słuchajcie teraz i dojdę do wszystkich rozmiarów, poważnie. Więc tak, jeżeli chodzi o mm, twoje plany, kiedy mistrzostwa i jakie to będą? Czy jakieś, może nie mistrzostwa, może jakieś konkursy? Bo, bo, bo tego również nasi widzowie, którzy ciebie już obserwują od dawien dawna, też oczekują chyba troszeczkę. Nie masz, nie masz takiego wrażenia, że już ktoś od ciebie oczekuje kolejne mistrzostwa?
Wypatrują. Teraz nawet jak po tej kwa-, jak po tej kwarantannie wróciłem na siłownię, to nawet Norwedzy się mnie zaczęli pytać, yy, kiedy następny start.
Wypatrują, oczekują, tak. Mhm. No właśnie, kiedy?
<laughs> I co to, i co to będzie.
Kiedy? Witamy, Ewo.
Więc tak, yy, maj, maj, czerwiec, Anglia, Federacja P C A. Chciałbym sobie troszeczkę podciągnąć, yy, wydarzenie, które, z którego musiałem zrezygnować ze względu na udział na Mistrzostwach Świata, ponieważ postawiono mnie tutaj, yy, tak, po, pod ścianą i musiałem po prostu wybrać albo jedno, albo drugie.
Pod ścianą i chcieli cię rozstrzelać. Mhm.
Chciałbym sobie teraz drugi raz wywalczyć eliminację na zawody British Finals, czyli finały Wielkiej Brytanii, bardzo mocno obsadzone zawody. Mm, takie kwalifikacje wywalczyłbym sobie tutaj właśnie maj, czerwiec. Wystarczy tak naprawdę wygrać jeden konkurs, e, aby otrzymać kwalifikacje, które zawody odbywają się zazwyczaj na jesień. Oczywiście wtedy wycho-, wyjście byłoby na jesień w zawodach tutaj w finałach brytyjskich i powtórzenie tak naprawdę Puchar Polski musiałbym również zaliczyć w okolicach listopada, końcówki, końcówki października, ponieważ to są eliminacje na zawody Mister Uniwersum, które również chciałbym sobie tutaj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym powtórzyć, ale już jako senior. Co do zawodów, e, w Stanach Zjednoczonych myślę, że tutaj dwa, dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Czyli...
Marzec.
Okej, i to będzie?
Ohio, Columbus.
Okej. Poczekaj, mów do ludzi, a ja muszę odebrać telefon, bo to jest Adam.
No, także, także tutaj z takich planów, z takich planów startowych docelowo zawody byłyby Arnold Classic bądź Mister Olympia.
No co tam?
Na jesień są jeszcze tutaj zawody w Mister Olympia w Alicante, także również tutaj można fajnie sobie powalczyć, pozwiedzać i
Co? Za ile?
tu poczekamy, bo Łukasz ma jakąś, jakiś tam telefon.
Za chwilę zadzwonię po programie. <laughs> Dobrze, dobrze, już jest. No telefony nawet na wizji odbieram ze względu na to, że tutaj akurat to Adaś dzwonił, więc jakby, a chłopaki są same w domu. Są już dorośli, ale w razie gdyby się miało coś dziać, to jak Superman jestem w domu, także tak szybko o to mi chodzi. No dobrze, czyli, czyli możemy się spodziewać dwa tysiące dwudziesty drugi, a dwa tysiące dwudziesty pierwszy coś mówiłeś, bo
Tak, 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 maj, czerwiec, Anglia.
Anglia. Ang- o właśnie, do Anglii, tam gdzie się nie zakwalifikowałeś wcześniej, tak?
Nie, kwalifikacje miałem, ale postawiono mnie pod ścianą. Musiałem wybrać albo jedno, albo drugie, nie? Albo wychodzę w eliminacjach na Mistrzostwa Świata i lecę na Mistrzostwa Świata, albo yy, wychodzę w finałach tutaj brytyjskich.
Dobrze, dobrze, dobrze. Czyli będziemy mogli e, cieszyć się z twoich trofeów, e, z twojego trofeum takiego główniejszego, o które ty też chyba zależy ci na tym, żeby to zdobyć, prawda? Mm, dwa tysiące dwudziesty drugi, marzec, tak?
Powiem tak, e, nie zależy mi na tym, żeby zdobyć to całe trofeum, bo to, co już miałem zdobyć, to zdobyłem. Ja już się czuję jako tutaj sportowiec, jako kulturysta spełniony. Nie chciałbym tutaj zbyt mocnej, tak naprawdę zbyt większej jeszcze rozbudowy tutaj masy mięśniowej, ponieważ nie jest mi to tak naprawdę do niczego potrzebne. Jeśli chodzi o udowadnianie sobie tutaj komuś, ja już to po prostu sobie samemu udowodniłem, że po prostu mogę, że jestem w stanie. Teraz chcę po prostu przygotować się do tych zawodów. Chcę je oczywiście <laughs> wygrać, ponieważ to jest tutaj też jednym z takich celów, ale po prostu bardzo lubię ten cały, całą taką otoczkę przygotowań, tak?
Mhm.
W momencie, gdy wstaję rano, robię aeroby, trzymam tutaj pięć sześć tutaj e, posiłków, rano pozuję, spotykam kurczę fajnych ludzi, poznaję na zawodach.
Mhm.
E, są dodatkowo wycieczki, które tak naprawdę mobilizują, ponieważ no, Mister Olympia amatorów jest tutaj w Alicante, także Hiszpania, Stany Zjednoczone, jeszcze nigdy nie byłem. Jest to tak naprawdę fajna przygoda, można pozbierać sobie fajny materiał. No i tak naprawdę e, im częściej podróżuję, To nie tylko po prostu zwiedzam, podziwiam widoki i tak dalej, ale wynoszę kulturę, wynoszę kurczę różne pomysły ludzi, co jak po prostu tam funkcjonuje i przenoszę to sobie troszeczkę albo na moją działalność, albo po prostu nawet tutaj na moje życie, tak?
Mhm, mhm.
Także e, jeśli chodzi o kwestię takiego spełnienia, no to bardziej tutaj już byłyby te zawody jako stricte taki fan. Przedtem miałem po prostu klapki na oczach.
A powiedz mi, przypomnij mi swoje tytuły.
Z najważniejszych tytułów, bo tutaj troszeczkę długo byśmy wymieniali, najważniejsze tytuły, e, pięć razy Mistrzostwo Polski w różnych kategoriach, czy to było w uniwersyteckie, czy właśnie tutaj Mistrzostwa Polski, czy Puchar Polski, także pięć razy tytuł Mistrza Polski. Tytuł Mister Universum z dwa tysiące siedemnastego roku, tutaj bardzo mocno obsadzona kategoria, ponieważ miałem chyba dwudziestu trzech zawodników w kategorii, drugi byłem w Open jako junior w seniorach, z takimi tutaj dziadami po sto, sto dziesięć, sto piętnaście kilogramów i z takich jeszcze najważniejszych pierwsze miejsce na Mistrzostwach Świata na Filipinach.
Mhm. No, cóż można powiedzieć, słuchajcie, człowiek tak młody, z tak ogromnym dorobkiem i rzeczywiście nie masz się co, nie masz się co jakby spinać na, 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 na kolejne z takim dorobkiem, na kolejne zawody, mistrzostwa i tak dalej, no bo rzeczywiście możesz śmiało powiedzieć, że jesteś spełnioną osobą, co zresztą potwierdzasz tym, tymi tytułami wszystkimi. Siema, siema Rafał, Waldemar, co wyszło z tym wczorajszym z wywiadem? Miał być wczoraj. Wiem, o co ci chodzi, będzie spokojnie, będzie wywiad, to wszystko wymaga też jakby zsynchronizowania czasu nas obu. Także albo ja się nie, wtra- nie, nie wstrzeliwuję, albo, albo pan Zbigniew. Także to spokojnie będziemy, będziemy mieli. On ma też bardzo dużo teraz spraw do załatwienia, jak wiecie, jak wiesz, Waldemar, co, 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 co się dzieje. Także to spokojnie będzie, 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 ale jakby nie, nie, nie jest to, nie jest to priorytetem. Mamy tutaj ogromną pracę też związaną z Instytutem, Narodowym Instytutem Zdrowia Publicznego Norwegia i tym się w tej chwili głównie zajmuję. Także to jest naprawdę kawał roboty, którą trzeba zrobić. Irlandię pozdrawiamy również. Siema ekipa, Rafał, jesteście z nami. No dobrze, cóż, dziękujemy bardzo Tomkowi za to, że tutaj byłeś. Jeszcze takiego dżingielka na końcu wam puścimy, to znaczy puszczę wam coś takiego i za chwilę jeszcze wchodzimy na pożegnanie.
I tym optymistycznym akcentem kończymy. Naszym Państwa gościem był Tomasz Giza, mistrz świata, wielokrotny mistrz Polski. Dziękujemy Ci bardzo.
Ja również dziękuję, pozdrawiam wszystkich moich tutaj niedzielnych uczestników.
I oczywiście dziękujemy Wam, że byliście z nami. Do usłyszenia, do zobaczenia. No bo będzie co usłyszeć i będzie co zobaczyć jeszcze nieraz. Trzymajcie się. Dobrej, dobrego wieczoru, dobrej nocy. No i zdrówka przede wszystkim.